Z Angry Neighbor. Specjalnie dla was. Zrobiłem to, bo jak wam mówiłem, otworzę dla was piwnicę. I ją otworzę. Nie wiem, na ile mi starczy odcinka. Ale mogę zrobić na drugi odcinek. Myślałam, że się zastanawialiście, o co chodzi z tym tu kółkiem. Dzisiaj wam powiem. To tutaj kółko, co teraz klikłem, ono mi jest bardzo potrzebne, bo bez niego bym nie mógł nagrywać. Mówi, niektórzy widzowie mi tak pisali, że ej Franek, dlaczego to te kółko, ono nam przeszkadza, wyłącz je. A nie da się, bo nie wyłączę, nie, nie stworzę odcinków. Więc ja y, sobie teraz idę tutaj szybciutko spać i otworzymy piwnickę. Dobra, zabiorę sobie tutaj cuba. Jak z poprzedniego odcinka, bo mi jest on potrzebny. Bo nie chce mi się latać po te pudełka. Nie. Jego akurat chcę, bo on mi jest potrzebny. Tylko nieskończone pudełko, a mi się nie chce latać. Nie wiem, gdzie one są poza tym. Ale mi laguje. Sorki widzowie, jakby się coś stało. Ale on mnie teraz tutaj goni! Nie, sorki, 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 neighbor! No przepraszam was, widzów, ale on chyba biega tak, że on po prostu mnie złapał. No. Niestety. On taki jest, on jest taki porąbany. Kiełbasa. No on jest nienormalny, no. Nie wstrzymam się z tymi kiełbami. Uff. Dobra, idę do niego jeszcze raz po to, bo ja muszę mieć crowbara. Bo nie otworzę tego pomieszczenia. Tak idzie, idzie wszystko jak super. Idzie dobrze, dobrze. Otworzę to. Nie, ale na szczęście mam otwarty dla was garaży. I mogę sobie zabrać ten respawn. O, respawn i respawn. Hmm, mam to nagrane. On się zrespił. Mam to nagrane, że on się zrespił. Mam to już na nagraniu. Uważam, teraz się rozglądnę, żeby mi nic nie przejechało, bo to jest wkurzające.
Twórca w ogóle ten dodał, ja chyba do niego napiszę. Batflipsy muszę, muszę mieć, choć za dużo mi są aktualizowane. Batflipsy. Nie będę się przechwalał, ale są aktualizowane. Bo muszę mieć. Dobra, i łoma. Na koniec odcinka sprawdzę, czy to tam dalej leży, te deski. Czy no, obiecuję wam, że sprawdzę. Czas, żeby odblokować przejście do piwnicy. Uuu, za głośno, poczekajcie, wyciszę. Wyciszę wam to. Głośniej. Tyle. Mam dla was dzisiaj duży czas na te odcineczki. Nie mam siły. No, on tylko chciał iść spać i spać. On jest niemożliwy, ten sąsiad jest głupi. Dobra, nieważne. Nie gadać.
Widzowie, jaki on jest dziwny, ja nic nie mówię. Bo ja się chcę po prostu skupić. Poczekajcie sekundę. Widzowie, chciałem tylko bułkę, bo jestem głodny. Dobra, wracam, wracam. Jak on... Mało mam już tych klocków.
Już od jakiegoś dłuższego czasu jest w ogóle niedostępny. Myślę, że wycofali. No pewnie. Wszystko, co dobre, to kurwa niech wycofują. To to, co płacimy pieniądze i chuja z tego jest. Nie pomaga. No zostaw może, wiesz, bo... Może jeszcze wiesz, w jakiejś aptece może mają
Widzowie, nic nie mówię, bo
Od roku czasu to kurwa jest niedostępne, to...
zajęty. Widzowie, mam złoty kluczyk. Jak chcecie łapki, zostawiajcie. Bardzo bym was prosił. Ale to nie jest przymus. Możecie zostawić, bym był bardzo szczęśliwy. Jest pierwszy dzień przed wakacjami ogólnie. Jutro kończę szkołę, bo nie jestem za duży.
To Franek Gałganek.
Cicho, bo nagrywam.
Jeszcze chwilę odpocząć, spadać ciebie tylko, co nie?
Nagrywam na YouTubie. Jestem za duży, jestem, no nie, nie mam pełno lat, ale możecie zostawić suby. Bym, bym był szczęśliwy.
Już zostaw
Możecie zostawić tylko dwie subskrypcje. W sumie y, mam dwóch kolegów youtuberów, nawet czterech. Więc musicie łącznie zostawić cztery subskrypcje pod moim kanałem, albo trzy. Dobra, jak coś to pauzujcie, gdy nie widzicie, gdzie co jest. I łącznie jestem w piwnicy tego sąsiada. I ja zaraz chyba kończę. Mówiłem wam. Zrobię potem jeszcze osobny odcinek, może dzisiaj. Może nie dzisiaj, ale może ja już w tym miejscu sobie skończę. Pa, pa, widzowie!